Co zyskał Polski Związek Piłki Nożnej na rozwiązaniu tego kontraktu? Czy to są dobre warunki? Udało się, bo wiemy o tym, że z medialnych doniesień, nie wiem, czy pan to potwierdzi, nie było klauzuli odstępnego. Trener Paulo Sousa nie miał takiej klauzuli.
Nie, no tego nie było.
Udało się wynegocjować dla Polskiego Związku Piłki Nożnej dobre warunki finansowe?
Tak, dobrze, udało się także, bo kilka dni przeciągnęliśmy te rozmowy, także oni też gdzieś tam byli zdesperowani z rozwiązaniem tego kontraktu, bo e, mi się wydaje, że trener dzwoniąc do mnie drugiego dnia świąt i oznajmiając, że mm, chciałby rozwiązać ten kontrakt, to ja wiedziałem, że już on musi mieć sto procent pewny klub, a pomyślałem, że zapewne ma jednostronnie już podpisaną umowę, czyli brazylijski klub podpisał mu tą umowę, umowa leży u niego, tylko on czeka na rozwiązanie umowy z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, żeby parafować tą umowę, którą, którą tego, ale to są moje tylko przemyślenia, a czy tak było, to, to właśnie to nie wiem, bo ile tam, dwadzieścia minut, pół godziny po rozwiązaniu kontraktu automatycznie pojawiła się informacja, że podpisał kontrakt z klubem z Flamengo, tak?
Flamengo. No właśnie, medialne doniesienia mówią, że jest to około dwieście dziesięć tysięcy euro to, to odszkodowanie dla Polskiego Związku Piłki Nożnej, samego odszkodowania. Czy jest pan w stanie to potwierdzić, te informacje?
Nie, nie, to są dosyć wyższe kwoty, także na pewno nie takie.
Czy te pieniądze Paulo Sousa zdeklarował się wpłacić sam?
Czyli
Wie pan, jak to będzie wyglądało? To będą pieniądze od niego, od klubu, od Flamengo?
Mm, nie, to nie od Flamengo. My podpisaną mamy umowę z, z trenerem. Ta umowa była kilkakrotnie tam sprawdzana przez naszych prawników. I co jest najważniejsze, że są też kary umowne wpisane do tej umowy, że jeżeli spóźni się dzień czy dwa z wpłaceniem, także tam są bardzo duże, poważne kwoty, które będzie musiał zapłacić.